Witajcie, z tej strony LEGOmanka i jak widzicie po tytule chciałabym Was zachęcić do udziału w pewnej akcji charytatywnej organizowanej przez firmę Lego, czyli BuildToGive. O co chodzi? Musicie zbudować gwiazdę. Tylko tyle albo aż tyle. Gwiazda może być jaka chcecie, niech Was tutaj fantazja poniesie. Następnie wstawiacie zdjęcie gwiazdy na swój profil społecznościowy z hashtagiem build to give. Profil to może być Facebook, Instagram i inne tego typu portale. No i następnie Lego w ramach, w ramach podziękowania przekazuje zestawy Lego zaufanym partnerom charytatywnym. W Polsce są to cztery fundacje. Fundacja doktor Clown, e, Dziecięca Fantazja, Fundacja Polsat, no i Fundacja T V N Nie Jesteś Sam. No i następnie te fundacje przekazują najbardziej potrzebującym dzieciom zestawy Lego. Tylko tyle i aż tyle. Tak naprawdę wasza gwiazda, wasze pięć minut poświęcone na zbudowanie tej gwiazdy przyniesie uśmiech setkom, jak nie tysiącom dzieciakom w święta. Także jak widzicie, zachęcam Was do wzięcia udziału w tej, e, akcji. No i sama też tu biorę udział i zbudowałam taką gwiazdkę, którą już wstawiłam na swój profil na Instagramie. E, no i jak widzicie, nie jest może to jakaś mega gwiazda, taka w klimatach świątecznych, ponieważ bialutka jest. No ale pamiętajcie, liczy się gest. Także zachęcam Was do wzięcia udziału w tym tutaj przedsięwzięciu. W komentarzach piszcie, czy już wzięliście udział. No i weźcie, szerujcie to wideo. Nie chodzi mi tu o moje zasięgi, ale bardziej chciałabym, żeby więcej osób dowiedziało się o tej akcji BuildToGive. Także zachęcam Was do udziału, budujcie. No i jak mówię, Wasze pięć minut poświęcone na zbudowanie gwiazdy przyniesie uśmiech na twarzach dzieci już w te święta. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. No i cześć!